Cześć sportowe świry oraz przyjaciele Aktywnej Warszawy. Na prośbę mojego zawodnika dzisiaj krótki film o przyrządzie, jakim są gumy pływackie. Dwa słowa wstępu. Mam nadzieję, że film obejrzycie, zanim kupicie gumy. Sugeruję kupić gumy średnie. Gumy za mocne wprowadzą więcej szkody ich pożytku, szybko się do nich zniechęcicie. Gumy za lekkie, jest to jakaś alternatywa. Jeżeli macie dużo miejsca w pomieszczeniu, możecie regulować naciąg, odsuwając się na odpowiednią odległość. Natomiast ja używam gum średnich, jest to pewnego rodzaju kompromis i uważam, że są one dobre zarówno dla początkujących, jak i zawodników zaawansowanych. Kolejna sprawa, do czego używacie gumy. Można używać je jako rozgrzewkę. Tak najczęściej robią pływacy przed sesjami. Można stosować je rozgrzewkę przed ćwiczeniami core, do zwiększenia zakresu ruchu, ale również można używać ich jako część główna. Mam w tym spore doświadczenie, szczególnie z ludźmi, którzy pracują na statkach. I no, <laughs> najśmieszniejsze jest to, że pracują na statku i nie mogą pływać. Taki precedens. No i pływają tak na tych gumach cały rok. Wykorzystujemy to do pływania w blokach minutowych, 3-minutowych z różnymi ćwiczeniami. Wiadomo, że to ćwiczenie jest dosyć monotonne, ale w jakiś sposób symuluje ruch pływacki. Ostatnia taka rada, starajcie się jak najbardziej uprościć ten ruch. Nie koncentrujcie się na fazie przenoszenia ręki nad wodą. Stosujcie proste ćwiczenia, dlatego że jest to ruch nowy. No i wprowadzajcie autokorekty. Jako autokorektę polecam robić naprzeciwko lustra lub po ciemku naprzeciwko szyby lub w jakiejkolwiek powierzchni, a jeżeli już nic nie macie, ustawcie telefon, włączcie kamerę na siebie w czasie wykonywania ćwiczeń i w ten krótki, w ten prosty sposób możecie sprawdzić, jak zostało one wykonane. No więc do dzieła. Widzicie, tutaj mam zamontowane gumy na oknie. Ważne, żeby gumy były zamontowane troszeczkę wyżej. Ustawimy to, zobaczymy zaraz, jak to się uda. Naprzeciwko ćwiczącego montujemy uchwyty na dłonie, chociaż nie muszą to być takie uchwyty typowo pływackie. Ważne, żeby guma była napięta, zanim rozpoczniecie ruch. Ruch jest, ręce ustawione na szerokości barków, lekko uginam kolana i prosty ruch. Ruch Do układanki koncentruję się na pociągnięciu pod wodą. Staram się, żeby ruch zaczynał się od samego początku, dlatego ważne jest napięcie gumy. Nie stosuję żadnych udziwnień, tak jak nas kiedyś uczono na studiach. Nie koncentruję się na fazie przenoszenia ręki, które jest sztuczne. Skoncentrujcie się tylko na fazie odepchnięcia. Przypomnę, bokiem jest to dosyć ważne, żeby plecy i ramiona tworzyły jedną linię. Drugi ruch to ruch delfinowy. Również oczywiście koncentrujemy się tylko na fazie pod wodą. Hop, hop, hop. No i na przemian stronny ruch na pełnym zakresie. Przypominam, żebyście nie wykonywali ćwiczeń zbyt szybko, bo to jest typowy błąd. Zobaczycie to potem sami na filmie. Gumy oczywiście możecie używać również w przerywnikach do zwiększania zakresów ruchu. Możecie wykonywać ćwiczenia uzupełniające lub starać się zwiększyć ruchomość stawów barkowych. Nie jest to może zbyt ćwiczenie, które ma w sobie wiele fajerwerków, ale na pewno na ten czas w jakiś sposób pozwoli Wam się ruszać. Pozdrawiam, Marcin Waniewski.